Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Zawsze z dużym zainteresowaniem czytam artykuły pani redaktor Kamili Śnieżek publikowane w miesięczniku Świat Zdrowia. Pani redaktor Kamila Śnieżek porusza ważne tematy z dziedziny medycyny, ważne tematy z punktu widzenia lekarzy pierwszego kontaktu i oczywiście pacjentów. Pani redaktor Kamila Śnieżek pisze w sposób merytoryczny, profesjonalny, a jednocześnie językiem zrozumiałym dla szerokiej publiczności. Dzisiaj o nieswoistych zapaleniach jelit. Artykuł pod tytułem Nieswoiste zapalenia jelit, czyli koszmar przewlekłych biegunek. Oddaję głos pani redaktor Kamili Śnieżek. dziewiętnastego maja obchodzimy Światowy Dzień Nieswoistych Zapaleń Jelit, czyli uciążliwych, trudnych do zdiagnozowania i wyleczenia chorób objawiających się przede wszystkim przewlekłymi biegunkami i bardzo silnymi bólami brzucha. Dlaczego niektórzy są bardziej narażeni na problemy jelitowe i czy medycyna potrafi im pomóc? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku polscy naukowcy po raz pierwszy dokładnie przeanalizowali dane epidemiologiczne dotyczące nieswoistych zapaleń jelit. Z angielskiego I B D, Inflammatory Bowel Disease, i policzyli wszystkich zmagających się z nimi pacjentów w naszym kraju. Okazało się, że jest ich blisko sto tysięcy. Około siedemdziesiąt pięć tysięcy osób choruje na wrzodziejące zapalenie jelita grubego, po łacinie colitis ulcerosa. Około dwudziestu pięciu tysięcy osób choruje na chorobę Leśniowskiego Crohna, to jest termin używany w Polsce, choroba Leśniowskiego Crohna, w literaturze angielskojęzycznej Crohn's disease, czyli choroba Crohna. Oba te bolesne, utrudniające codzienne funkcjonowanie oraz zagrażające zdrowiu i życiu schorzenia, a także kilka innych bardzo rzadkich chorób zapalnych, na przykład eozynofilowe zapalenie jelit i kolagenowe zapalenie jelit, należą do grupy nieswoistych zapaleń jelit. Przy czym kluczowe jest tu określenie nieswoiste. Nieswoiste, czyli o niespecyficznych objawach, niejasnej etiologii, mogące w dodatku ewoluować z jednego w drugie, a także trudne do zdiagnozowania i jeszcze trudniejsze w leczeniu. Skąd się bierze I B D?
czyli Inflammatory Bowel Disease. Etiologia nieswoistych zapaleń jelit wciąż nie jest jasna, a naukowcy nadal szukają odpowiedzi na pytanie, dlaczego młodzi, ogólnie zdrowi ludzie cierpią na przewlekłe biegunki, bóle brzucha i wymioty, a leczenie pozwala jedynie na czasowe uśpienie tych przykrych objawów. Naukowcy wskazują kilka możliwych nakładających się na siebie przyczyn nieswoistych zapaleń jelit. Czynniki genetyczne, przemawia za tym rodzinne występowanie chorób, choć nie jest to regułą. Czynniki infekcyjne, nadal nie udało się wyizolować patogenu odpowiedzialnego za powstanie choroby, ale podejrzana jest między innymi bakteria Mycobacterium paratuberculosis. Czynniki immunologiczne, nieprawidłowa odpowiedź śluzówki jelita na kontakt z nieszkodliwymi bakteriami zasiedlającymi układ pokarmowy większości ludzi i w końcu czynniki środowiskowe, na przykład palenie papierosów. Zarówno wrzodziejące zapalenie jelita grubego, colitis ulcerosa, jak i choroba Leśniowskiego Crohna najczęściej dotyczą ludzi młodych, a pierwsze objawy pojawiają się zwykle między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Coraz częściej mówi się jednak o drugim szczycie zachorowań wśród seniorów, najczęściej w szóstej siódmej dekadzie życia. W ostatnich latach odnotowano gwałtowny wzrost liczby zachorowań w populacji ogólnej, co może jednak oznaczać jedynie efekty coraz bardziej zaawansowanej diagnostyki chorób jelit. Objawy nieswoiste, ale uciążliwe. Wspólnymi objawami świadczącymi o stanie zapalnym jelit w przebiegu I B D są przewlekłe, nawracające, występujące nawet po kilkanaście razy dziennie biegunki, a także nudności i silne bóle dolnych partii brzucha. U chorych zauważalne są okresy zaostrzeń i remisji. Przerwa od choroby może trwać nawet kilka miesięcy, a potem objawy nawracają, zazwyczaj bez żadnej wyraźnej przyczyny i pomimo leczenia. U niektórych pacjentów z I B D, czyli Inflammatory Bowel Disease, choroba pojawia się również pozajelitowo, na przykład w postaci zmian skórnych czy bólów stawowych, co utrudnia postawienie właściwej diagnozy. Pewien odsetek chorych na y, chorobę Crohna oraz wrzodziejące zapalenie jelita grubego przechodzi chorobę skrajnie ciężką. Wymaga hospitalizacji i operacji ratujących życie. Tą operacją jest resekcja jelita i wyłonienia stomii. U pacjentów z I B D występuje też podwyższone ryzyko rozwoju raka jelita grubego lub gruczolo, gruczolakoraka jelita cienkiego. Dla pacjentów z chorobą Crohna ryzyko jest nawet trzydzieści trzy razy większe niż dla zdrowych osób.
Leczenie czy zapobieganie? Wszystkie nieswoiste choroby zapalne jelit są schorzeniami przewlekłymi, z okresami zaostrzeń i remisji i niestety nie jest możliwe ich całkowite wyleczenie. Nie oznacza to jednak, że pacjentom nie można pomóc. Chorzy na I B D powinni być pod stałą opieką specjalisty, tak aby mieć możliwość szybkiego reagowania na zaostrzenia objawów jelitowych i pozajelitowych. Celem leczenia jest przede wszystkim opanowanie obecnego stanu zapalnego i wygojenie zmian śluzówkowych, złagodzenie objawów, biegunki, bólu brzucha, nudności, uzupełnienie niedoborów pokarmowych, u dzieci wspieranie wzrostu i procesu dojrzewania płciowego, leczenie podtrzymujące, zapobiegające nawrotom. Farmakoterapia w Irritable Bowel Disease dobierana jest indywidualnie w zależności od etapu choroby, jej umiejscowienia w układzie pokarmowym, stanu pacjenta, jego wieku, chorób współistniejących i innych czynników. Może obejmować preparaty kwasu aminosalicylowego, takie jak sulfasalazyna i mesalazyna, glikokortykosteroidy, leki immunosupresyjne, immunomodulacyjne, analogi tiopuryn, metotreksat, leki biologiczne w ramach programów terapeutycznych realizowanych w kilkudziesięciu ośrodkach w Polsce, a także leki przeciwbólowe, przeciwbiegunkowe i antybiotyki takie jak metronidazol. W ciężkich przypadkach niezbędne może być leczenie chirurgiczne polegające na resekcji jelita grubego, czyli wycięciu części jelita grubego albo całego jelita grubego, często z wyłonieniem stomii. W tej grupie pacjentów można mówić o wyleczeniu w cudzysłowie I B D, gdyż nie ma już ryzyka nawrotu biegunek i bólów brzucha. Wsparcie żywieniowe dla chorych jelit. Leczeniu farmakologicznemu I B D zawsze powinna towarzyszyć dietoterapia, czyli najbardziej naturalny sposób wspierania zdrowia jelit. Dobre efekty w ciężkich stanach przynosi leczenie żywieniowe bezresztkowymi preparatami przemysłowymi, tak zwane nutri-drinki. A w okresach remisji lekarze zalecają dietę FODMAP, stosowaną w zespole jelita drażliwego. To zaburzenie czynności jelit bez obecności zmian chorobowych w ścianach przewodu pokarmowego, wykluczającą produkty słabo trawione i szybko fermentujące pod wpływem bakterii jelitowych. To chodzi o tą FODMAP, e, dietę, która, e, wyklucza produkty słabo trawione i szybko fermentujące pod wpływem bakterii jelitowych.
Ta dieta zresztą FODMAP jest zalecana przez nas lekarzy rodzinnych dla pacjentów w zespole jelita drażliwego, colon irritabile. Coraz częściej mówi się o korzyściach z podawania pacjentom z Irritable Bowel Disease odpowiednich preparatów probiotycznych, zawierających bakterie przywracające właściwe proporcje mikrobioty jelitowej, poprawiające funkcję bariery śluzówkowej i stymulujące układ odpornościowy pacjenta. Najnowsze badania wskazują na korzyści z włączenia do diety kwasów tłuszczowych omega trzy, a także kwasu masłowego, fizjologicznie produkowanego przez bakterie bytujące w okrężnicy, stanowiącego główne źródło energii dla komórek nabłonka jelitowego i utrzymującego integralność bariery jelitowej, a także hamującego powstawanie stanów zapalnych i wspomagającego ich leczenie. U pacjentów z nieswoistymi chorobami zapalnymi jelit, a także z przewlekłym zapaleniem jelit po radio- i chemioterapii, z chorobą uchyłkową, biegunkami infekcyjnymi, innymi chorobami przebiegającymi z zaburzeniami składu mikrobioty okrężniczej i upośledzeniem funkcji bariery jelitowej zalecane jest suplementowanie kwasu masłowego drogą doustną w postaci kapsułek w otoczce odpornej na enzymy trawienne lub doodbytniczo w warunkach szpitalnych w postaci wlewek. Ponadto wskazane jest rzucenie palenia, które zaostrza objawy Irritable Bowel Disease, czyli nieswoistego zapalenia jelit. Unikanie stresu, włączenie regularnej aktywności fizycznej oraz monitorowanie objawów po przyjmowanych lekach. Niektóre, na przykład niesteroidowe leki przeciwzapalne, mogą przyczyniać się do zaostrzeń I B D, czyli nieswoistych zapaleń jelit, dlatego niesterydowe leki przeciwzapalne takie jak ibuprofen, naproxen, diklofenak, Voltera, Voltaren raczej są przeciwwskazane u pacjentów z nieswoistymi zapaleniami jelit. To tyle, pani redaktor Kamila Śnieżek, a ja jako polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji powiem z własnej praktyki, że my w szwedzkim P O Z-cie, w, w szwedzkiej podstawowej opiece zdrowotnej spotykamy wielu pacjentów z, z bólami brzucha i my jako lekarze pierwszego kontaktu diagnozujemy tych pacjentów.
Nieswoiste zapalenie, zapalenie jelit, takie jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroba Leśniowskiego Crohna, czy, ta, czy wspomniane w tym artykule eozynofilowe zapalenie jelit i kolagenowe zapalenie jelit, one są relatywnie rzadkie. Tak jak polscy naukowcy obliczyli na podstawie danych epidemiologicznych, one dotyczą stu tysięcy pacjentów, co w, w czterdziestomilionowym kraju nie jest tak dużo. Znacznie częstszym problemem u pacjentów jest colon irritabile, czyli zespół jelita drażliwego. W angielskiej nomenklaturze skrót I B S, czyli Irritable Bowel Syndrome. Mówi się, że dziesięć do dwudziestu procent populacji ma objawy I B S, czyli zespół, zespołu jelita drażliwego, a więc jest to bardzo powszechna choroba brzucha. Różnica, jeśli chodzi o etiopatogenezę, jest zasadnicza, ponieważ I B S, czyli zespół jelita drażliwego, to jest funkcjonalna choroba. Nie ma zmian organicznych w jelicie. Natomiast nieswoiste zapalenia jelit, I B D, irritab-, czyli Inflammatory Bowel Disease, to jest, są schorzenia organiczne, które mają zapalne podłoże i tak jak pani redaktor Kamila Śnieżek wspomniała w swoim artykule, one wywołują zmiany zapalne w jelicie, w, w jelitach. Czyli to jest zasadnicza różnica. My, lekarze rodzinni w Szwecji, wykonujemy rutynowo w ramach diagnostyki bólów brzucha i biegunek, wykonujemy rutynowo badanie, które się nazywa kalprotektyna w kale, czyli to jest badanie kału. Kalprotektyna to jest marker stanu zapalnego, który jeśli ten marker jest podwyższony, to Jest to dowód na to, że pacjent ma zmianę organiczną, czyli zapalenie jelit. Jeśli natomiast kalprotektyna w kale jest w normie, to znaczy, że mamy do czynienia z zespołem jelita drażliwego, czyli Irritable Bowel Syndrome. I to jest zasadnicza różnica. Oczywiście pacjenci z nieswoistymi zapaleniami jelit mają również inne objawy, takie jak krew w stolcu, ale jeśli to jest na przykład eozynofilowe zapalenie jelit czy kolagenowe zapalenie jelit, to ja ze swojej praktyki pamiętam pacjentów, którzy mieli bóle dołem brzucha i biegunki z śluzem, a nie z krwią, tak jak to w przypadku wrzodziejącego zapalenia jelita grubego czy choroby Crohna. Co jeszcze w tym temacie, to mm, jeśli mamy do czynienia z I B S, czyli zespołem jelita drażliwego, to oczywiście takimi pacjentami zajmujemy się w P O Z-cie. Natomiast jeśli jest podejrzenie nieswoistych zapaleń jelit, podejrzenie potwierdzone badaniem rektoskopowym, ponieważ zawsze w przypadku krwi w stolcu u pacjentów w szwedzkiej przychodni wy-, wykonujemy rektoskopię. Jeśli to jest krew w stolcu i tak kalprotektyna w stolcu jest podwyższona, taki pacjent jest skierowany do gastroenterologów, ponieważ leczeniem nieswoistych zapaleń jelit, wrzodziejącego zapalenia jelita grubego, choroby leśniowskiego Crohna, eozynofilowego zapalenia jelit i kolagenowego zapalenia jelit zajmują się gastroenterolodzy. Pani redaktor Kamila Śnieżyk wspomniała o najczęstszych lekach stosowanych w I B D, czyli Inflammatory Bowel Disease. To są od wielu lat stosowane sulfasalazyna i mesalazyna oraz glikokortykosteroidy oraz relatywnie nowe leki biologiczne, które są bardzo skuteczne i powodują, że pacjenci z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego lub chorobą Leśniowskiego Crohna mają po prostu rzadziej takie ataki, ponieważ Tak jak to zostało powiedziane w artykule pani redaktor Kamili Śnieżek, to te schorzenia inflammatory bowel disease przebiegają z okresami remisji i zaostrzeń. Czasami pacjent nie ma w ogóle objawów dzięki diecie i leczeniu, ale w pewnym momencie dochodzi do zaostrzenia i znowu taki pacjent wymaga wizyty lekarskiej i kontroli. Również jeśli chodzi o morfologię krwi, ponieważ wiadomo, jeśli pacjent traci krew z, z, ze stolcem, to u takich pacjentów dochodzi do anemii. To tyle, proszę Państwa, na temat nieswoistych zapaleń, zapaleń jelit. Zawsze, kiedy boli Was brzuch, zawsze, kiedy macie biegunki, należy skontaktować się z lekarzem rodzinnym z prośbą o diagnostykę i leczenie. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.